Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na smaczne dania. Przechowywanie buraków w zamrażarce. Owoce, które zostały uszkodzone podczas zbiorów i trafiły do grupy i kto pierwszy, ten lepszy, można przechowywać w zamrażarce. W tym celu warzywa korzeniowe są myte, obierane, siekane na grubej tarce lub krojone w kostkę, w zależności od przyzwyczajenia. Przygotowane warzywa pakuje się w woreczki w porcjach niezbędnych do dalszego wykorzystania i wysyła do zamrażarki. Takie przygotowania pozwalają nie tylko zachować buraki przez długi czas, ale także zaoszczędzić czas w przyszłości. Przechowywanie buraków na balkonie. W mieszkaniu najlepszym miejscem do przechowywania buraków jest izolowany balkon. Zima temperatura jest tam najbardziej zbliżona do wymaganych wartości. W tym celu najlepiej użyć skrzynek wykonanych ze sklejki lub płyty pilśniowej. Jeśli objętość pudełka na to pozwala, należy zastosować sztuczkę udanego sąsiedztwa buraków z ziemniakami. Jeśli nie, to aby zapobiec przedwczesnemu więdnięciu, warzywo układa się warstwami i przykrywa mokrym piaskiem lub trocinami. Zima ważne jest, aby mieć oko na reżim temperaturowy. W przypadku dużych mrozów zaleca się dodatkowa izolację skrzynek. Do przechowywania nadają się również duże worki polietylenowe z otworami wentylacyjnymi. Ważne jest, aby takie pojemniki były chronione przed światłem słonecznym. Ogólnie rzecz biorąc, do przechowywania warzyw lepiej jest używać północnych, mniej oświetlonych balkonów. Niezależnie od rodzaju pojemnika używanego do przechowywania zbiorów, należy je zbierać kilka razy w ciągu zimy, aby na czas usunąć uszkodzone lub gnijące owoce.